Dzień dobry Państwu, kolejny dzień i kolejny odcinek, szaleństwo po prostu, kolejny odcinek w ciągu 2 dni, no niesamowite. W każdym razie dziś pojawił się trailer, znaczy trailer, Boże, gameplay z eFootball. Co więcej, nie pokażę go wam w tym odcinku. Dlaczego? Bo nie wiem, czy mogę. Podejrzewam, że nie mogę, zresztą nie bez powodu został on upubliczniony jako niepubliczny film, więc link wam dam w komentarzu, ale zanim tam pójdziecie, pozwólcie, że dodam słów kilka i zaraz też właśnie skomentuję trochę szerzej to, co tam zobaczyłem. Po pierwsze, nie opłaca się moim zdaniem oglądać w całości tego, znaczy jak ktoś chce marnować czas, to oczywiście, ale osoba, która jest zapadem, bo z tego co rozumiem, to tam gra jakaś osoba z komputerem, jest jakimś totalnym nieogarem i ja nigdy nie zrozumiem tego, dlaczego Konami zawsze do testów bierze jakichś ludzi po prostu z ulicy i wiecie, podchodzą tam, no i za 5 chcesz Dobra, dobra, a w jaką?
Tutaj o, słuchaj, złoty, zagrać w grę?
No, w eFootball, o kurde, to się zastanowię, dobra, chodź, no i ich biorą, nie?
Za szóstkę
Tak to mniej więcej wygląda, gościu w obronie cały czas spamuje, nie wiem, który to przycisk teraz za to odpowiada jako ten nowy system obronny, ale cały czas ten napastnik tylko robi takie, znaczy napastnik, obrońca cały czas tą nogą tak macha, więc zobaczycie, o co mi chodzi. No i w ataku przyjmuje na sprincie, niech to będzie dowód na to, z kim mamy do czynienia. Ale co nie zmienia faktu, możemy sobie zobaczyć, jak sama gra wygląda, więc zachęcam was do tego, żebyście sobie zobaczyli. Możecie teraz pójść do komentarza, obejrzeć sobie ten film i wrócić tutaj do mnie, albo najpierw posłuchać, co mam do powiedzenia i później zobaczyć to i będziecie wiedzieli, o czym mówię. Mamy do dyspozycji kilka drużyn, już wiemy, jakie to są. Jest to właściwie to, co mieliśmy chyba w demie w zeszłym roku, bardzo podobny zestaw, albo nawet taki sam, czyli United, Bayern, Barcelona, Arsenal, Juventus i chyba jeszcze 4 zespoły tam z ligi brazylijskiej, tak? Jak dobrze kojarzę. Mamy do wyboru tam chyba 6 stadionów, z tego co czytałem. Możemy sobie ustawienia meczowe dowolne ustawiać, kamerę można zmieniać, całe szczęście już na początku, więc to jest co do samego menu. No i same cutscenki wyglądają spoko, aczkolwiek ludzie tam pisali, że te cutscenki już były w PESie 14, nie wiem, bo nie grałem tyle w PESa 14, jeśli ma być 4, jeden mecz zagrałem i to wyłączyłem. Jeśli chodzi o samą grę, na pewno piłka chodzi trochę szybciej w zależności od tego, jak mocno pasek się załaduje i to mi się podoba, aczkolwiek dalej są momenty, gdzie ktoś podaje tą piłkę tak, jakby śniadania nie jadł. No ale nie wiem, jak bardzo od siły to zależne będzie, od pass supportu i tak dalej, to myślę, się może pozmieniać. Trawa wygląda tragicznie, nie oszukujmy się, ale nie będę się tutaj pastwił specjalnie nad wyglądem, bo mnie to w sumie nie obchodzi. Może ta trawa wyglądać po prostu jak moje podwórko z betonu i nie będę miał nic przeciwko, jeżeli będzie gameplay dobry. A wygląda całkiem nieźle. Jest bardzo podobny do tego, co mieliśmy w tym roku, uważam, tylko bierzmy pod uwagę, że to jest zupełnie inny silnik teraz. Więc odwzorowanie tego samego w innym silniku to jednak jest trochę roboty, uważam. Tak mi się wydaje przynajmniej, nie wiem, nie znam się, ale jednak no, przenosili się na inny silnik, więc całkiem nieźle to wygląda. Obrona mi się, w ogóle podoba mi się tak, bo widzę, że zawodnicy, którzy są szybcy, Są naprawdę szybcy z piłką. Zauważcie, jak taki Martial tam dostaje piłkę, czy kim on tam grał, już nie pamiętam, czy Pepe na przykład, jak się rozpędzi, jak ten chłop z tą piłką zapindża i naprawdę trudno go złapać. Ale z drugiej strony bierzcie pod uwagę, że jak będziecie mieli wolniejszego gościa, ale bardziej postawnego, to jak już go złapiecie, to po prostu dajecie mu z bara i jest koniec. Więc podoba mi się to. Szybcy zawodnicy, faktycznie szybkość jest ich zaletą, ale jak ktoś ich złapie, no to już mają problem. W sensie tak to powinno działać, nie? Że coś za coś. Są te cutscenki w trakcie gry, czyli to jak zawodnik idzie po piłkę, wiecie, jakiś tam, albo na przykład rożny, piłka gdzieś tam się odbiła i nie ma pauzy, tylko już o tym mówili, nie? Że można szybko wznowić i faktycznie jest coś takiego, że tam zawodnik podchodzi do rzutu rożnego i kładzie piłkę i gra od razu do najbliższego. No i wiecie, to się fajnie ogląda, tylko wiecie, na dłuższą metę mam nadzieję, że będzie można to przewinąć. Bo wyobraźcie sobie, że macie 2 minuty do końca, piłka została wybita na rzut rożny, wy macie rzut rożny właśnie do końca przez te 2 minuty i przegrywacie jedną bramką. I ta piłka została wybita gdzieś w okolice bramki przeciwnika, czyli ten zawodnik musi połowę szerokości boiska przebiec na dół po tą piłkę i wrócić z nią. Gwarantuję wam, że jedyne słowa zamiast tego, o ale fajne animacje, będą wtedy k***a łopie szybciej z tą piłką. Także mniej więcej tak to będzie wyglądało. <laughs> Także nie wiem, czy na dłuższą metę to jest dobre. Przekonamy się, może to być dosyć irytujące po prostu, więc myślę, że będzie dało się to przewinąć. Ja nie wiem, ja mam wrażenie, że do trailerów to oni też zatrudniali te same osoby, co teraz grały. No po prostu, do czemu nie mogą wziąć jakiegoś prosa? Dwóch prosów, usiądą naprzeciwko siebie i macie, naparzajcie się. I wtedy można obejrzeć taki mecz i stwierdzić, o kurde, dobra, już wiemy co działa, co nie działa, a biorą jakiegoś gościa z ulicy i dają mu pada, jeszcze nie, pewnie nie wie, czy to trzyma się tego pada w ten sposób, czy tak. I tak to wygląda. Zobaczymy jak sędziowanie, bo tam był taki jeden fragment, gdzie sędzia wrócił z żółtą kartką, w sensie to już było też, nie? Ale mam nadzieję, że faktycznie będzie tak, że będzie kartkowanko czerwone, że będą częściej, naprawdę, bo tego brakuje. Zobaczymy. Tyle, jak macie jakieś swoje spostrzeżenia, to możecie pisać. Generalnie cały czas są mieszane uczucia moim zdaniem co do tego i no i zobaczymy, nie? Wkrótce jak to będzie wyglądało. Teraz jeszcze na koniec dwa ogłoszenia. NBA z tego co słyszałem wychodzi w tym tygodniu, więc możecie spodziewać się jakiejś transmisji w weekend na przykład, jeszcze nie wiem w jaki dzień, bo mam trochę zajęty ostatnio, ale myślę, że się zaopatrzę, no bo mam nową generację, to żal nie skorzystać, aczkolwiek zobaczymy jaka cena będzie, bo jak mi rzucą 400, to im chyba podziękuję. To jest pierwsza rzecz, a druga jest taka, że wypuściliśmy wczoraj z Kasią nowy cover, wrzucałem to w zakładkę społeczność, będziecie mieli też link w komentarzu, więc jak chcecie, to sobie posłuchajcie. Dla fanów Billie Eilish myślę, że to będzie całkiem spoko, na Spotify'u, na iTunesach, wszędzie jesteśmy dostępni. Tyle, trzymajcie się, hej!